Silne podmuchy wiatru, z którymi mieliśmy do czynienia przez cały wtorek i sporą część środy, mocno dały się we znaki spółdzielczej zieleni. Na wszystkich osiedlach wichura powaliła w sumie około piętnastu drzew. Część z nich została połamana, a część wręcz wyrwana z korzeniami.
Na szczęście nie było jakichś takich e, tragicznych sytuacji, gdzie przygniotło e, człowieka. E, Został uszkodzony samochód, ale to wichura poderwała obróbkę blacharską na wieżowcu na budynku czterdzieści dwa. E, I jeszcze na dwóch budynkach mieliśmy też problem z, też z obróbkami blacharskimi.
Co ciekawe, wszystkie powalone przez wichurę drzewa były zdrowe i nic nie wskazywało na to, że tak łatwo mogą się złamać. W kwestii usuwania potencjalnego zagrożenia, jakie mogą stwarzać stare i często już mocno spróchniałe drzewa, spółdzielnia od lat bowiem ma sprawdzone procedury.
Przeprowadzamy taką kontrolę e, drzewostanu. Jeżeli mamy jakieś zastrzeżenia co do drzewa, e, które może być e, e, jakieś problematyczne, e, zgłaszamy je do Urzędu Miasta. Jeżeli e, Urząd Miasta wydaje zgodę, to je wycinamy. E, No, no tu mówię, nie zauważyliśmy nic, dlatego tych drzew nie zgłaszaliśmy, te drzewa były zdrowe.
Wszystkie powalone drzewa zostały z osiedli szybko uprzątnięte. Zajmowali się tym głównie pracownicy osiedlowych administracji, ale mocno ich też przy tym wspierała Legionowska Straż Pożarna.